Siema, z tej strony SiemaMappers. Dzisiaj kolejna dawka kontentu, żeby wam się nie nudziło, bo wiem, że jedyne co robicie na tych elekcjach to napierdalacie w Counter-Strike'a i Ligunie i robicie filmy i później każecie mi to montować, więc dzisiaj pogadamy sobie o typku Kuba ADFR AD Fat Fatar, co nie? Więc ja sobie mam kanał mój, co nie? Mam sobie kanał. Wchodzimy sobie na mój kanał. Tutaj gadam o Shanksim, co nie? Uuu, za niedługo 240 subów chyba specjal. Dobra, no i sobie siedzę, patrzę sobie komentarze i widzę takie coś. Jeśli chcesz, ale właśnie ja tobie wysrał kanał, to wbijaj do mnie na główny kanał, bla bla bla. Więc sobie dobra, bot, ale to zostawiłem sobie pipa, pyk, Kuba ADBBB. Idę sobie na jego kanał i patrzę. 7K subów, mniej wyświetleń ode mnie. Już wiem, że to jest gówno kanał. Jedyne live, jakie robi, to promowanie kanału. Więc sobie myślę, dobra, czyli wchodzi sobie, każe wpisać w komentarzu, żeby nas wypromował i później na live'ach nas promuje. I pomyślałem sobie, że to jest bardzo ciekawy temat, żeby pogadać sobie o tym. Więc ten typ zrobił jakieś 7 miliardów multikont tylko po to, żeby mieć subskrypcję, co nie? I że like, o lajkuj, lajkuj mi film, co nie? Lajkuj mi film, subskrybuj, to ci wypromuję. I czekaj, to była taka sytuacja na live'ie. Nie oglądałem oczywiście całości, bo nie chcę marnować mojego życia. Tutaj typiara.
40 złotych.
Typiara. Co nie?
Nawet tak każdy, za chwilę wpadniemy te teraz wpadniemy tak.
51 subów, o, 53, ho, ho, ho. 59, co nie? I później się dziwią, czemu takie osoby jak Fidrek, kurwa, mają 1000 subów. Właśnie przez takich debili jak on. Tutaj jeden typo nagrał odcinek, Karol W. Tutaj z komentarza typ napisał właśnie, że zrobił ten film. I właśnie bardziej będziemy komentowali film Karola W. I sprawdzimy, jaką kurwą jest ten debil. Bo no, to jest taki typowy Fortnite'owy pewnie noob, który jedyne co robi to kurwa gra w Fortnite i później haha promuje. I no i patrzcie na niego, no widać, że to jest lamer. Widzicie, co on ma w tle? On ma coś z Fortnite'a w tle, widzicie to? Czekajcie, on gdzieś tu był, przybliżenie było. Patrzcie to, nie.
Pan
Spierdalaj, nikt cię nie obchodzi.
za
Co to jest? To jest Half-Life? Co to jest w ogóle? Co to jest w ogóle za pokój? W pokoju ma tylko szafkę jedną. Wow, świetny pokój, więc przejdźmy szybko do filmu naszego kolegi, Karola W. Zobaczymy, co on powie na temat naszego boga 7K subów, ale ma mniej wyświetleń od SiemaMappersa, który ma 200 subów. XD. A, jeszcze wyobraźcie sobie, żeby dać takiemu typowi 430 zł.
Za co? Za to, że kurwa promuje kanały. No XD. No dobra. Zobaczmy, co nasz Karol W mówi na temat tego pajaca. Sorry, że w ogóle się nie przywitałem. Cześć, z tej strony SiemaMappers. No chyba, że już się przywitałem, ale dobra, jebać wszystko. Nie umiem żyć.
Siema, Karol, a w dzisiejszym odcinku chcę wam powiedzieć trochę o takim no, człowieku, który zachowuje się jak robak, którego trzeba tępić na
Mikrofon mi się rozpada. Kurwa, jeszcze lubię tego. To jest jak robak, którego trzeba tępić. Kocham go już. Nie, aż mu dam za to suba, kurwa.
polskim YouTubie. Przepraszam, ale no, YouTube się w ogóle tym nie zajmuje.
Oj, +1.
Bo po prostu, nie wiem, moim zdaniem powinny takie osoby być od razu banowane. I no i co? Dzisiaj wam trochę o nim powiem. To jest Kuba Adefakar, Ade jakoś tam, nie wiem, Adefatar.
Kuba. Adefat. Adefat, kolego, no wiesz, fat. Fat, jest gruby. Widać po jego mordzie, patrzcie, jaki spasły, kurwa. Nie pokazuję dolnej części, bo by go wyśmiali. Ten gdzieś tu wstaje. Widzicie, jak on jest kurwa duży.
Można powiedzieć też o niego Kuba Adesratar.
<laughs> Kuba adresa, no ej, ten typ mi się podoba, to jest typ na moim poziomie, tylko że ja jestem lepszy, ale jest na moim poziomie oczywiście. Ale bardzo, no, nie powiem, ambitnie. Typ kurde ciśnie ludzi, zajebiste.
No i co? No i pisze mi po prostu z swojego głównego konta,
No i co? Tak jak u mnie, no.
którym ma niby te 6000 subów, a ma po 500 wyświetleń pod filmami, ale mniejsza z tym, a to
+1, byczku. No, ogólnie 6000 subów. Czekajcie, porównajmy sobie, co nie? Porównajmy sobie. Kanał 2015, 11, 12, 12 tysięcy wyświetleń. Kanał 2020, prawie 18 XD. PogChamp. <laughs> Widać, że wybijał się na Fortnite kiedyś i później po prostu przeszedł na streaming, kurwa, w stylu, że oh my god, 1 zł 30 sekund promowanie kanałów i takie duperele.
są jeszcze jakieś poradniki, gdzie losowe osoby wchodzą. No i może jakieś, nie wiem, dzieci, które mają po 5 subów, chcą mieć te promo i nie wiem, i nic do tego nie mam, ale
Oj byczku, +1, kurwa. Oj byczku. Wchodzimy na jego i patrzcie, co to jest. Kurwa, Kubuś, Rychu, Hard MK, Adamek, Ficzo, Mega Patryk, Kuba, Rudek Ity, Brombi.pl, Jaca 123. No tutaj akurat kurwa Karol W wyjaśnił kurwa całą widownię Kuba AD Sratara, jak to szybko spuentował nasz Karol W. Też w ogóle zajebisty nick, kurwa. <laughs> Karol W. Ale na pewno, ale dobra. Nie szanuję jego niku, ale szanuję to, co on mówi.
Nie oceniajcie kanału po wyglądzie.
Oczywiście dają się na to nabrać, co nie polecam. Ja sam się nie dałem i nie wiem, nawet tam nie patrzyłem, nie wiem, ile on ma w ogóle subów, ale widziałem tylko jeden jego film.
No i tak samo.
No ale co, dzisiaj wam pokażę trochę. Pisał mi swojego, nie chciałem na razie, jakby pierwszy raz to napisał, jakby pierwsze 3 razy to napisał, po prostu go ukryłem na moim kanale. Swojego głównego konta to pisał. No i zaczął robić sobie mulciaki i to, co widzicie, pisać z mulciaków. Dzisiaj napisał
No, z mulciaków tu Kuba, Pawełek i Polak z mojego kanału, czyli już ma 3, pewnie ma jakieś kolejne 14.
o koncie o nazwie Pawełek. Jeśli chcesz, abym właśnie ja tobie wypromował kanał, to wbijaj do mnie na główny kanał o nazwie Kuba
A czemu nie mógł to na głównym napisać kanale? Że ej, chcesz promo, jak chcesz to jak dasz mi suba i lajka, to ci wypromuję kanał. Musiał kurwa z multikont to pisać, w ogóle on jest jakiś pierdolnięty. XD.
Adefatar, gdzie zostaw na kanale subika i like pod zapisem live'a. Tak samo napisał o takiej samej treści. Tu jest zrobione z oczywiście YouTube, z oczywiście YouTube Studio jest zrobiony ten screen. Jeśli chcesz, abym właśnie ja wypromował twój kanał, to jest taka sama w sobie treść jak wcześniej. Przepraszam, w ogóle nie mówię,
No. W ogóle porównajmy, czy to są te same treści jak z mojego filmu. Aż jestem ciekawy, czy on napisał, czy on dosłownie zrobił Ctrl-C, Ctrl-V, kurwa, czy... Co, aż jestem ciekawy. Jestem ciekawy, kurwa. Zobaczmy. Jeśli chcesz, abym właśnie ja tobie. O nie, dopisał tobie. Dopisał tobie. Wbijaj do mnie na główny kanał. W ogóle... Przypnij. O, przypnij. Serduszko. Patrzcie na tego pajaca XD. No to powinienem od razu zrobić, no ale mi się nie chciało.
że on jest robakiem nic w stylu, ale zachowuje się i nawet blisko mi brakuje do powiedzenia, że jest nim, ale na pewno jest darmozjadem i nic nie osiągnie robiąc tak. I nie dociera do niego żadna prośba, żeby nie promował się, nie zaśmiecał mi komentarzy. No, on ma po prostu to gdzieś, więc
To chyba już można pod nękanie w ogóle wziąć, kurwa. Kurwa. Wyobraź sobie, blokujesz konto, piszesz typowi na mainie, ej kurwa, przestań pisać komentarze, bo mi zaśmiecasz komentarze. Co nie? A on dalej, kurwa, kolejne 70 multikont i pisze ci, kurwa, w kółko i w kółko tą samą wiadomość. Kurwa, już pod jakiś cyberbullying podchodzi, no joke, kurwa.
co? No i nie polecam tam wbijać, bo żadnego promo on nie robi, to po pierwsze.
Co to jest?
Po drugie,
Oj, byczku.
nie wiem, robi jakieś odcinki, których, nie wiem, robi odcinek, jak edytować sobie live albo jak zrobić premierę, co wie każdy, można powiedzieć, już od dawna, on zrobił ten tydzień temu ten film, więc
<laughs> Jak zrobić premierę? Po prostu klikasz, kurwa, ptaszka, zrób premierę XD.
Nie wiem, on nie ma nic takiego swojego. Robi tam jakiś live, gdzie nazwie, że to jest promowanie kanałów i w ogóle, i w ogóle, a promuje kanały za donata. Więc to jest dla mnie bardzo, bardzo chamskie, bo piszę pod każdym filmem, że napisz w komentarzu to i to i to, a wypromuję ci kanał i w ogóle, a promuje kanały za donata na live, więc nie polecam go bardzo.
Tego akurat nie wiedziałem.
I co, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.
Ja, dziękuję, Karolu W. Może kiedyś collab, wyzywamy jakiegoś raka, kurwa, internetu kiedyś razem. Jeśli to oglądasz, to byłoby fajnie. To może pogadamy, może tam Discorda mi podasz, pogadamy sobie, ale to już kurwa później. Więc tutaj Karol W, kurwa, podsumował tego w ogóle idiotę, kurwa, co to w ogóle jest. No, siema. Nawet nie wiedziałem o tym, że kurwa trzeba donate'a dać, żeby ci kanał spromował. Ale w ogóle zajebiste promo. Płacisz typowi za ile subów? 10? 10 subów. W ogóle XD. Wyobraź sobie, że płacisz komuś tylko po to, żeby dostać 10 subów. To ja już wolę kupić sobie suby z Allegro, kurwa. Albo samemu sobie zrobić multikonta. A nie, kurwa, proszę typa i jeszcze muszę mu hajs dać. Więc tutaj no Karol W bardzo ładnie. W 3 minuty, ja mi zajęło to ile? 15 chyba, albo 10, co nie? No ale ja lubię robić długie filmy, żeby były pieniądze. Haha, pieniążki. Ogólnie. No ale no właśnie tutaj no boty, znaczy boty, no multiki pisze, że da, nie daje, więc no ogólnie fajnie by było, jakbyście zreportowali go, nie wiem, w ogóle jest jakaś opcja, że wykorzystywanie dzieci, o, wykorzystywanie dzieci, co nie? Kurwa, kurewa piszecie i no i reportujecie go, więc no takich ludzi trzeba po prostu z internetu usunąć, więc może ja i Karol W, strażnicy internetu, jakoś poradzimy. A ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!